Krótki przerywnik przed samym początkiem odcinka. Tak jak widzieliście w tytule, mam dla was wyzwanie. Jak pewnie już dobrze niektórzy wiedzą, dostaliśmy znowu podstawową wersję ikony z tymi samymi wymaganiami, czyli uznajmy, że jeżeli ktoś ma jakiekolwiek karty w klubie, około 500 tysięcy. I zadanie dla was jest takie, że jeżeli do godziny 19 30 października będzie pod tym filmem co najmniej 15 lajków, robimy wtedy tą ikonę. Bo wiem, że wcześniej jak w poprzedniej FIFA robiłem niektóre progi na lajki, na przykład na maraton albo jakieś inne wyzwania. Wiem, że dawaliście radę, więc liczę na to, że tym razem też się uda. Bo nie powiem, zrobiłbym tą ikonę, żeby mieć chociaż jakąś tam szansę, ale jednak jest to 500 tysięcy, a teraz ja już kart w klubie nie mam. Więc to zostawiam dla was, czekamy do jutra, a teraz możemy przechodzić już do odcinka. Siema, z tej strony Cezar i witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będziemy robić kolejne wyzwania, jakie dzisiaj dostaniemy, a jedno już mamy do odebrania, ale zanim zobaczymy, jakie to jest wyzwanie. Dzisiaj okazało się, że dostaniemy kolejne 5 kart, jeżeli chodzi o Record Breakery i dostaliśmy Van Dijk'a, Vardy'ego, Vele, Fabregasa oraz Donnarummę. Van Dijk ma bardzo podwyższone strzały, Vardy ma bardzo podwyższone, Van Dijk ma bardzo podwyższone podania, Vardy ma bardzo podwyższone, Van Dijk ma bardzo podwyższone podania, Vardy ma bardzo podwyższone strzały. Vela tak naprawdę większość ofensywnych statystyk ma bardzo podniesione, ponieważ gdyby miał więcej niż dwie słabszej, byłby naprawdę grywalną kartą. Fabregasa musieli strasznie podwyższyć, no bo skoro ma 75 ocenę, no to musieli coś mu tam podwyższyć. O Donnarummy ta zmiana nie jest jakoś widoczna, ale na przykład u Vardy'ego, gdzie podwyższyli mu te strzały, jest jedną z trzech kart o najwyższej ocenie wykończenia w grze, bo na razie są trzy dostępne karty, które mają 97 wykończenia. Jest to Vardy, jest to Messi oraz jest to średnia wersja Puskasa. Na razie jedyne SBC, jakie dostaliśmy, to kolejne błyskawiczne wyzwanie, gdzie mamy paczkę piłkarzy Electrum Prime, którą sobie teraz zrobimy. Wymagania mogły być niższe, no bo jednak jest to 79 oceny. Ze zgraniem oraz z ligami nie ma problemu, ale jednak ta ocena mogłaby być niższa. Więc bierzemy tą paczkę, no i za 6 minut będziemy mieli kolejną. Otwieramy tą paczkę. Przydałby się w końcu jakiś walkout, bo ponieważ dawno nie było. No ale zobaczmy, czy tutaj mamy rzadką kartę, nie mamy walkoutu, a czy będą ekrany? Mamy ekrany z Brazylia, lewy obrońca i jest Telerz, ale nie wiem w sumie, ile on teraz kosztuje. Oprócz niego mamy coś w środku, nie mamy nic. Może z tych srebrnych później ktoś będzie coś warty, ale na razie no to jedyna grywalna, Coś warta karta to jest Teles, a Teles kosztuje 7-8 tysięcy, więc paczka może powiedzieć, że się zwróciła. I kolejne wyzwanie do zrobienia, tym razem rzadki piłkarz 80+. I wymagania powiedziałbym, że są ok, ale przez to strasznie karty z tych lepszych lig zdrożały. Bo na przykład z Ligi Portugalskiej kupienie jakiejkolwiek karty poniżej 800 monet jest już jakimś sukcesem. Więc po prostu odbieramy ten skład. Wydałem na niego chyba z jakieś 3000, co wszystko, ponieważ niektóre karty już miałem w klubie. No i po prostu, żeby trafić coś wartego powyżej tych 3000. No i mamy tą paczkę, otwieramy ją. No i czy będą ekrany? To jest pierwsze pytanie, bo później czy będzie walkout, to już tam walkoutu nie ma. A czy będą ekrany? Nie ma ekranów. A czy będzie jakaś droga karta? No drogiej karty nie będzie, no bo mamy 80 overalla. Jesteśmy po godzinie 19 i dostaliśmy kilka nowych wyzwań, w tym Depaya, to tak naprawdę jedyne co ma podwyższone tak bardziej, żeby było to widać, to dalekie strzały plus 10, a reszta jest podbita tak o 2, 3, może niektóre o 5, ale to już naprawdę musiałaby być jakaś poważna statystyka. Niestety nie ma podwyższonej słabszej nogi, bo gdyby miał, to pewnie kosztowałoby o wiele więcej, bo teraz ma 86 oceny plus chyba 70 zgrania, albo 75, 70 zgrania plus 1 inform. Więc te wymagania nie są jakieś zawyżone, ale jednak no to wydaje się, że nie jest taka różnica, żeby specjalnie tą kartę robić. Oraz dostaliśmy 3 pozostałe wyzwania, czyli błyskawiczne wyzwanie, gdzie mamy paczkę za 45 tysięcy, czyli jak na razie chyba najlepszą. Znowu 83 plus, znowu podwójną rozbudowę 83 plus i kolejny raz podstawową ikonę. O tym już się wypowiadałem na początku filmu, więc na razie zostawiamy to i przechodzimy po prostu do tego wyzwania, gdzie musimy przepalić skład 80 oceny plus 95 zgrania. Pozostałe wymagania, jeżeli się robi już taki skład, nie są aż takie tragiczne. Na pewno trzeba było przepalić wysokie overale, które poszły mocno w górę przez tą ikonę, ale i tak, jak na to, że jest to wymienna paczka, do tego za 45 tysięcy, to po prostu przepalamy ten skład i liczymy, że coś w końcu wypadnie, bo licząc na to, ile wyzwań ostatnio robimy, no to długo już nic nie wypadło. Więc otwieramy tą paczkę i ja sobie zakryję. Tym razem zakryję, nie jak w poprzednich, żeby chociaż mieć jakąś niespodziankę, ale znając życie pewnie po prostu nie będzie ekranów nawet. Zobaczmy, czy są ekrany. Mamy ekrany, jest to Serbia, jest to środkowy napastnik, czyli mamy Tadicia, który może się przyda do ikony. Niestety w przeciągu tych 2 godzin dostaliśmy tylko Wesa Morgana, który wygląda w miarę spoko i jest śmieszną kartą, bo ma naprawdę dobre statystyki, szczególnie z podań, jak na środkowego obrońcę. I kosztuje pewnie w okolicach 10 tysięcy, bo ma 82 oceny potrzebne. Ale czy jest ta karta potrzebna do jakiegokolwiek składu?
No już na pewno bardziej niż poprzednia karta z trzeciej niemieckiej. A oprócz niego nie mamy niestety jakichś zadań typu paczki za 45 tysięcy czy innych paczek, tylko mamy znowu te rozbudowy 83+, jak i 81 i tą 83 zrobimy sobie jutro, a teraz już zrobimy sobie tą 81+ jako ostatnią paczkę dzisiaj, ponieważ trzeba wstawić ten odcinek w miarę szybko, żeby jak najwięcej osób go zobaczyło, więc bierzemy tą paczkę. No i liczymy, że coś tutaj wypadnie, no bo jednak jest to 81+ i trzech zawodników. Okej, więc mamy tą paczkę. Ostatnia dzisiaj, więc zakrywam, nie patrzę, czy jest walkout, żeby chociaż może tym razem coś było. Zobaczmy. Wydaje mi się, że jest Argentyna, napastnik 83. Liczyłem, że będzie Icardi albo będzie Aguero, ale tego Aguero nie ma, no niestety. Ale chociaż jeżeli będzie jakaś 82 jeszcze w środku, to zrobimy wtedy tą 83+. A czy będzie w środku? Nawet są trzy 83, więc na pewno to się przyda. Więc tak jak mówiłem, dzięki tamtej paczce jeszcze zrobimy dzisiaj to 83+. No i wszystkie te trzy karty, które trafiłem, tutaj przepalam. Plus tego Tadicia, Waclika oraz Arnautowicza, których dzisiaj trafiliśmy. Więc tak naprawdę musiałem kupić trzy karty i na to wydałem 1800 monet, 2800. Kolejną będzie Blind za 3300 oraz Ocamposa za 2300, więc odbieramy tą paczkę, no i liczymy na szczęście. Więc ostatnia paczka już na 100%. Zobaczmy, czy w końcu coś trafimy, bo od tego Oscara naprawdę nic dawno nie było. I jest walkout, w końcu mamy walkout. Jest to zwykła karta i mamy Belga, bramkarza i będę w miarę zadowolony, ponieważ po prostu tego Courtois dam sobie do składu, a mojego po prostu sprzedam. Więc ten traf na pewno się przyda, a czy w środku jeszcze mamy coś ciekawego? Okej. Uznaję, że to jest naprawdę dobra paczka, bo Courtois sobie bierzemy do klubu. Tego sprzedajemy, a kosztuje obecnie 40 tysięcy? Okej, dobra, więc no na pewno się zwróciło w jakiś tam sposób. A Hrubega niestety musimy squicksellować. No i będzie na przepałkę tak samo jak dwa inne informy, które czekają. Ale no niestety. No więc to, ja mogę wam podziękować za obejrzenie tego odcinka. Tak jak mówiłem, macie czas do 19 w momencie, kiedy to nagrywam i myślę, że wstawię to około 22. Macie 21 godzin na to, żeby wbić te 15 lajków. No i wtedy robimy tą ikonę. Więc ja jeszcze raz dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka i widzimy się jutro. Siema!